Wielka Brytania zorganizowała prawdziwy królewski pokaz dla prezydenta Niemiec Franka-Waltera Steinmeiera. Powitali go William i Kate, po czym wszyscy udali się do Windsor Castle, przystrojonego już świątecznie z ogromną, migoczącą choinką w sali bankietowej. Na uroczystej kolacji błyszczała nie tylko zastawa sprzed dwustu lat, ale też Catherine, która założyła historyczną tiarę królowej Wiktorii. Jednak za tą całą oprawą stał jasny przekaz. Król Karol podkreślił, że Wielka Brytania i Niemcy wspólnie wspierają Ukrainę. Steinmeier potwierdził, że oba kraje stoją ramię w ramię. Nie zabrakło też lżejszych akcentów. Niemcy wręczyli królowi parasol, ozdoby choinkowe i oratorium Bacha. A ważnym, symbolicznym momentem będzie wizyta Steinmeiera w katedrze w Coventry, zniszczonej podczas drugiej wojny światowej. To wizyta pełna historii, gestów pojednania i królewskiej oprawy, pokazująca, że relacje brytyjsko-niemieckie wchodzą w naprawdę dobry etap.